A my niby jak mamy go znaleźć?
Kto powiedział, że mamy go od razu zniszczyć?
Rosja deklu.
Nie o to mi chodzi, Deklu, chodziło mi o to, że sami nie damy rady, musimy zebrać sojuszników, a potem zaatakować jej tereny, w Afryce i Europie.
No co tak stoisz jak żul spod baru czekający na piwo, chodzimy już. Słuchaj, Polska cały czas przejmuje nowe państwa, i boję się, że mnie zaatakuje, więc wpadłam na pomysł, że mogliśmy by jemu powiedzieć, że Rosja chce ją zniszczyć, z Chinami i Kazachstanem.
Spokojnie, załatwię to.
Ło kurwa, cóż to za okaz, niedźwiedzia gównowego XD.
Gówno to ty masz na oczach.
Nawzajem.
Wpierdol dostaniesz, XD.
O ja pierdolę.
Pies w dole.
Chyba PiS w dole, ty Polaczku mnie atakujesz, a masz rząd głupszy niż piłka.
No w sumie masz rację, ale to nie zmienia faktu, że i tak mam więcej jedzenia niż ty.
Ja przynajmniej nie mam downa.
Hehe, ale łatwo, ale bez gadania, idę do Nigerii. Ej Nigeria.
Co chcesz, Polsko?
Zapytać się, czy chcesz ze mną zaatakować Algerię.
No w sumie mogę i tak mnie wkurza.
Ej Algeria.
Ej Polaczku, ty chyba nie wiesz, że jak mnie zaatakujesz, to zleci się tu Maroko, więc lepiej nie próbuj.
Nie próbuj to ty myśleć, bo ci mózg wybuchnie, bo ty masz więcej w sobie bananów niż wody.
Chwila, chwila, ty z nim jesteś przecież, on nie ma w ogóle IQ i ma flagę do dupy.
Do dupy, to ty masz mózg.
Dobra, atakujmy już go.